Od początku wiosny, praktycznie przez cały sezon wegetacyjny do jesieni możemy rozmnażać rośliny domowe. Niektórzy twierdzą, że kupowanie ukorzeniaczy jest zbędnym wydatkiem, ale gdy sami możemy zrobić taki preparat, który pomoże roślinie się ukorzenić, to czemu nie spróbować? I o tym jest właśnie ten odcinek. Pokażę Wam pięć naturalnych sposobów na to, jak zrobić samemu ukorzeniacz domowym sposobem. Miłego oglądania. Na początek cynamon. Nie zawiera on hormonów, lecz zabezpiecza przed patogenami grzybowymi, które powodują zgorzel siewek, czyli najczęstszą chorobę, która niszczy młode rośliny. Sadzonkę moczymy na chwilę w wodzie, a następnie w cynamonie, po czym wkładamy ją do ziemi. Kolejnym wspomagaczem ukorzeniania młodych sadzonek jest ocet jabłkowy, który zapobiega ich gniciu. Jedną łyżeczkę octu rozrabiamy na pięć szklanek wody, a następnie na chwilę moczymy w tym młode sadzonki. Jedna łyżeczka miodu na dwie szklanki ciepłej wody wspomoże sadzonki i zabezpieczy je przed grzybami i przed bakteriami. Oczywiście sadzonki w tym moczymy, gdy woda wystygnie. Jeżeli w domu macie aloes, to jego żel można wykorzystać jako ukorzeniacz. Zawiera ogrom mikroelementów i witamin, które wspomagają rozrost i wytwarzanie korzeni, więc śmiało możecie wymazać końcówki młodych sadzonek w żelu aloesowym i następnie wsadzić je do ziemi. A na koniec kwas acetylosalicylowy, czyli po prostu aspiryna. Jest znana od dawna z tego, że wspiera rośliny w wytwarzaniu korzeni. Poza tym reguluje ich wzrost. Aby przyrządzić taką miksturę, jedną tabletkę aspiryny rozpuszczamy w jednej szklance wody, a następnie na kilka godzin moczymy sadzonki. I gotowe. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i skorzystacie z moich rad. Jeżeli macie pytania, to piszcie śmiało w komentarzu pod tym filmem. Zachęcam do subskrypcji, do dzielenia się ze znajomymi tym filmem. I co? Powodzenia w dzieleniu roślin i ich rozmnażaniu, powielaniu. Miłego dnia Wam życzę i pozdrawiam!